Leczenie osób już uzależnionych od narkotyków to jest przede wszystkim leczenie polegające na dosyć długoterminowej psychoterapii. Ten kontakt, ta psychoterapia powinna być rozłożona na różne etapy, w zależności od tego, jaka jest głębokość uzależnienia, z kim mamy do czynienia, czy to jest człowiek młody, czy już dorosły i tak dalej, i tak dalej. No generalnie rzecz biorąc, myślę sobie, że wstępem w ogóle do leczenia czy do takiego pomagania, bo to nie tylko chodzi o psychoterapię, ale również o różne oddziaływania socjalne, o różne oddziaływania socjoterapeutyczne, budujemy taki system pomocy osobom uzależnionym w zależności właśnie od jakby potrzeb, stopnia zaawansowania w chorobie i tak dalej. Generalnie rzecz biorąc w Polsce to wygląda tak, że osoba, która jest uzależniona od narkotyków, najczęściej trafia do systemu do, poprzez poradnię uzależnień i następnie bardzo często jest na, nakłaniana czy namawiana do tego, żeby kontynuowała terapię w ośrodku stacjonarnym. One są zwykle długoterminowe i oddalone dosyć od środowiska, w którym, w którym młody człowiek, czy w ogóle człowiek uzależniony od narkotyków funkcjonuje. Ale uważam, że powinno się przede wszystkim te sta- ten stacjonarny okres tego odłączenia od naturalnego środowiska człowieka jak najbardziej skracać, po to, żeby człowiek wrócił i zaczął funkcjonować. Jeżeli jest to młody człowiek, to powinien zacząć kontynuować szkołę, naukę, bo to pełnienie normalnych ról społecznych, jakby powrót do normalnego życia może być tylko w środowisku, w którym człowiek się wychowuje, a więc obok rodziny wspierającej i oczywiście też zaproszonej do, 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 do terapii, bo, bo często uzależnienie od narkotyków jest generowane przez problemy rodzinne. Ponieważ jest to choroba przez specjalistów uznawana za nieuleczalną, w związku z tym ten proces terapeutyczny powinien być długi i głęboki, natomiast zdecydowanie powinien się opierać o placówki bardzo wyspecjalizowane, placówki ambulatoryjne, które są wyposażone nie tylko w wysokiej klasy specjalistów od terapii uzależnień, ale także coachów, doradców zawodowych, dobrych pracowników socjalnych, terapeutów rodzinnych, którzy do zagadnienia uzależnienia mogliby podejść kompleksowo. To wtedy daje zdecydowanie największe efekty i, i, i może prowadzić do, do, do wyjścia kogoś z, z nałogu, z tej choroby.